O. Przeżyliśmy. Jeszcze musimy zejść, mamy na to pół godziny, ale zdążymy.
Truchcikiem.
Wchodziliśmy, zaraz zobaczymy, ile wchodziliśmy. Wchodziliśmy 2 godziny 18 minut.
Pół godziny na zejście.
Mamy pół godziny na zejście. Nie będzie źle. Także myślę, zaraz rozpoczniemy. 3200, nie, ile? Nie, 2920 metrów. No jak widać, Etny nie widać. Tak więc rozpoczynamy schodzenie. Zobaczymy, ile nam to zajmie. Do zobaczenia na dole.